Raz psycholog, dosyć znany, w świecie nauki uznawany, zajął trudnym się tematem, więc opowiem o nim zatem. Chciał ów doktor dla ścisłości rozwiać pewne wątpliwości, które naukę intrygują i jego też interesują. Zajął medyk się tym razem małżeństwami z długim stażem. Na specjalną prośbę żony temat został poruszony, skąd się w mężach ta myśl rodzi, że do młodszej mąż odchodzi, takiej często nastolatki, co frywolne nosi szmatki, a tam w domu biedna ona, porzucona, zbędna żona. Pyta doktor więc mężusia, czemu tak porzucić musiał, cóż takiego się zdarzyło, że do młodszej zaiskrzyło? Mąż wiekowy, doświadczony, zaczął tak w temacie żony. Otóż, drogi mój doktorze, z każdym dniem już było gorzej, a najgorzej między nami to już było wieczorami, bo za sprawą ślubnej żony ciągle byłem umęczony. Sam w co mówię tu nie wierzę, w żonie się budziło zwierzę. Nie chcę tutaj być złośliwiec, w żonie budził się leniwiec. Czymże to się objawiało? Spytał doktor męża śmiało. Ślubna dziwny zwyczaj miała, dużo zadań mi zlecała. A to podaj mi tabletki, bo nie sięgam toaletki, to znów mężu, bądź tak miły, kapcie mi się gdzieś zgubiły, podaj szlafrok, zrób herbatkę, tu na śledzia miała chrapkę. W końcu dosyć tego miałem, ciągle jej usługiwałem, jak pantofel, mój doktorze. Czułem się z tym coraz gorzej, więc znalazłem raz w gazecie informację o kobiecie, która szuka lokatora. Młoda, ładna i nie chora, więc się do niej wprowadziłem. Żonie pozew zostawiłem, płacę spore alimenty. Mało jestem tym przejęty, nową miłość sponsoruję i decyzji nie żałuję, bo ta moja nastolatka, tak powabna i tak gładka, wieczorami w miasto rusza. Ciągnie ją młodzieńcza dusza. Mi, doktorze, to pasuje, mnie to nawet relaksuje, bo gdy ona rusza w tany, rano budzę się wyspany. Tym kierują się mężowie, mając młodsze panny w głowie.